Ale co, X mam otworzyć drzwi? No dobra. Oła, kurwa! Ale mi napierdala łeb. Nie podchodź, tu mam klamk.
To znowu ty.
Oła, kurwa, ła, przestań, szmato, to boli! Boli, przestań!
Ty szmato. Nie będzie więcej Żużelcrafta.
Andrzej, co ty robisz? Andrzej, on ma granaty!
Idziesz ze mną, Andrzej!
Andrzej, nie!
Agora upadnie bez ciebie!
Andrzej! Jezu.
Mam cię, Macieju 17.
Andrzej, to ty? Ty żyjesz? Ej, ty nie jesteś z Agory.
Z tobą wszystko jest okej? To ja, Gimperr. Musimy ocalić YouTube'a.
Co jest grane? Plan YouTube'a?
Agora, Fullscreen, Machinima, wszyscy muszą paść.